Kidsolandia TV.
Cześć dzieciaki! W dzisiejszym filmie zobaczymy przygotowania Ali do podróży samolotem. Ala z rodzicami leci do Hiszpanii. Zobaczmy, co musi zapakować do walizki. Klapki, okulary przeciwsłoneczne, strój kąpielowy, krem ochronny, paszport, czapka, bilety, piłka plażowa, maska do nurkowania, ręcznik, wiaderko, łopatka. Sprawdźmy, czy wszystko spakowaliśmy. Paszport, ręcznik, klapki, okulary przeciwsłoneczne, strój kąpielowy, krem ochronny, czapka, bilety, piłka plażowa, maska do nurkowania, wiaderko, łopatka. Mamy wszystko, możemy ruszać na lotnisko.
Po dotarciu na lotnisko musimy przejść odprawę. O, to tutaj. Nasz numer lotu to LOT2137. Podajemy paszporty do kontroli. Zostawiamy bagaże, które zostaną zapakowane do luku bagażowego w samolocie. Następnie udajemy się do odpowiedniego wyjścia. Pokazujemy nasze bilety i wsiadamy do samolotu. Po wylądowaniu udajemy się do punktu odbioru bagaży. Czekamy na nasze bagaże. O, właśnie do nas jadą. Gdy odebraliśmy już bagaże, idziemy do kontroli granicznej. Obsługa wprowadza do systemu informację, że przekroczyliśmy granicę państwa.
Na lotnisku łapiemy taksówkę i jedziemy do naszego hotelu. A teraz czas na odpoczynek. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Kidsolandia TV.